Kewin, najlepszym słowem opisującym dzisiejsze spotkanie będzie po prostu niedosyt?
Ciężko stwierdzić w sumie, bo to był taki mecz moim zdaniem na remis. Mieliśmy swoje sytuacje, których nie wykorzystaliśmy, ale Termalica też miała swoje sytuacje, których też nie wykorzystali. Moim zdaniem y, musimy szanować ten punkt, ale mieliśmy kontrowersję w dziewięćdziesiątej minucie, gdzie może była ręka, może nie była, nie wiadomo, to jest decyzja sędziego i w sumie możemy szanować ten punkt, tak jak mówiłem.
Twoim zdaniem czego zabrakło dzisiaj w grze Puszczy?
Moim zdaniem nie zabrakło jakiegoś większego argumentu. Mieliśmy swoje sytuacje, po prostu nie udało nam się ich wykończyć, ale miejmy nadzieję, że w następnym meczu będzie dobrze i będziemy się cieszyć z bramek.
No właśnie, już w sobotę kolejny mecz, tym razem wyjazdowy w Bielsku Białej. Jakie oczekiwania przed tym meczem?
Na pewno jedziemy tam po trzy punkty. Moim zdaniem mamy bardzo dobrą drużynę, z która może tam powalczyć o trzy punkty i jedziemy z takim nastawieniem tam.